Teraz w promocji Adidas możesz wygrać topowe zegarki, odtwarzacze CD i plazmowy telewizor. Kosmetyki Adidas pachną nagrodami.
Tato? Podejdź z mamą do okna.
O, już, już.
Kochanie, szybko wyjdźcie na balkon. Stary, spójrz na wzgórze.
Chodź zobacz.
W Plusie połączenia z trzema wybranymi osobami są teraz dużo tańsze.
Zadzwoń i spraw swoim bliskim świąteczną niespodziankę.
Wesołych świąt! Sami swoi. Teraz minuta rozmowy kosztuje tylko 5 groszy.
Plus GSM. Jutro zaczyna się dziś.
Wesołych świąt!
Tak sobie marzę. Spotykam cię pewnego dnia, niespodziewanie, tak po prostu. I widzę cię taką, jaką jesteś, prawdziwie piękną, bez śladu makijażu na twarzy. Chciałbym zobaczyć twoje naturalne piękno.
Dajemy Ci nowe mydło Arko Skin Care, byś mogła odkryć swoje naturalne piękno. Nawilżający krem i wyciągi z roślin. Mydło Arko Skin Care.
Żebyśmy tak mieli dwa razy więcej czasu dla siebie. Co to?
Dwa razy więcej czasu.
Na święta od Idei Optimy mamy podwójny pakiet darmowych minut i to przez pół roku. A ekskluzywna Nokia ucieszy każdego.
Nas też będzie dwa razy więcej.
Starannie dobrane składniki, w tym delikatny twarożek i zioła, tworzą wyjątkową kompozycję. Rama Creme Bonjour o smaku ziołowym. Kto zje, ten zrozumie.
<laughs> Tutaj mnie proszą o cukierki, tu o kawę i bombonierkę, tu o pomarańcze, a tu o zabawki. Tyle życzeń. No i co teraz?
Leć do Biedronki!
Biedronka to rozwiązanie. Bardzo dobre i naprawdę tanie.
Brzoskwinie w puszce 850 gramów tylko 3,25. Kawa mielona 500 gramów już za 2,79. Kuchenka mikrofalowa tylko 199 zł.
Codziennie niskie ceny.
Może cię to zdziwi, ale taniec pomaga się zrelaksować nawet podczas okresu. Jednak gdy się dynamicznie ruszasz, twoja podpaska może zbijać się i tracić kształt. Dlatego stworzyliśmy nową Always Ultra, która nawet przy gwałtownych ruchach nie zbija się. Dzięki temu Always Ultra chroni lepiej niż zwykłe podpaski. A ty chcesz szaleć bez końca. Always mówi językiem twojego ciała.
Ale to obciach jest.
Na litr jest 90% spirytusu.
Mam zacząć? Hubert, potrzymasz mi marynarkę?